Osoby wierzące i niewierzące mają dość tego, co dzieje się obecnie w Polsce PiS. Mamy dość napychania kapsy Rydzykowi, szarlatanowi z Torunia. Mamy dość prezesa partii na ambonie.
Bóg zapłać i Maryja zawsze dziewicą.
Mamy dość żenujących tańców polityków partii rządzących na mszach. Mamy dość ingerowania przez kler w życie i w zdrowie kobiet. Mamy dość robienia duchowieństwu prezentów z naszych publicznych pieniędzy.
Ojcze dyrektorze, i niech ten miecz też tak symbolicznie służy.
Mamy dość tuszowania pedofilii i państwa, które akurat w tej sprawie niczego nie może zrobić. I łączy nas wspólny cel. Świeckie państwo, w którym każda religia jest jednocześnie szanowana. Państwo, w którym są uczciwe zasady na linii państwo-kościół. Czas na świeckie państwo. I na koniec słowa księdza profesora Józefa Tischnera. W tej chwili terroryzm lewicowy odszedł w przeszłość, natomiast podnosi głowę, daje o sobie znać terroryzm prawicowy. I uważam, że to jest niebezpieczeństwo, bo ten prawicowy terroryzm ma bardzo często pełną gębę religii. On się legitymizuje szlachetnymi i pięknymi wartościami chrześcijańskimi. Warte rozważenia.